Polski czosnek z Egiptu, cebula jednocześnie z kilku krajów. Takie warzywa spotykamy w naszych sklepach. Według ostatniej kontroli Inspekcji Handlowej nieprawidłowości wykryto w znanych wszystkim marketach. Ponad sto partii warzyw i owoców było błędnie oznakowanych krajem pochodzenia.
Wiemy, że faktycznie no, zdarza się, że konsumenci są wprowadzani w błąd, gdyż przedsiębiorcy informują ich o kraju pochodzenia danych przede wszystkim warzyw i owoców, które no, nie jest zgodne z prawdą. Bardzo często pojawiają się informacje, że mamy czosnek polski, czy jakieś inne owoce, warzywa, wszystko z Polski, a okazuje się, że tak naprawdę jest to na przykład czosnek z Egiptu albo zupełnie z innych krajów, czy Unii Europejskiej, czy też spoza Unii Europejskiej. Zdarzają się też takie sytuacje, że konsument nie wie, skąd pochodzi dany produkt, już po prostu tej informacji nie ma, albo jest podanych kilka krajów, na przykład Francja, Niemcy, Polska. No i teraz można sobie dopasować, <laughs> skąd tak na przykład naprawdę pochodzi cebula, czy jakieś inne właśnie inne warzywo, czy owoc. Także oczywiście Inspekcja Handlowa to kontroluje, sprawdzamy to obecnie na bieżąco. Te wyniki, o których mówimy, są z okresu takiego wakacyjnego aż do, do września, gdzie faktycznie na dziesięć placówek, które kontrolowaliśmy w tym czasie, w siedmiu stwierdziliśmy takie nieprawidłowości. Obecnie mamy tutaj jedenaście postępowań administracyjnych, znaczy większość już się z nich zakończyła karami administracyjnymi dla takich przedsiębiorców, którzy celowo czy też przez przeoczenie, jakieś po prostu niedopatrzenie wprowadzają konsumentów w błąd w tym zakresie. Także są tutaj normalnie kary administracyjne też stosowane. Minimalna kara to jest pięćset złotych. Także warto, żeby tutaj przedsiębiorcy jednak starali się, żeby ta informacja dla konsumentów przede wszystkim była, a jak już jest, to żeby była prawdziwa.
Bo powiedzmy klientom, to jest oczywiście wymóg, żeby w sklepie, markecie była informacja o tym, że skąd jest dany produkt.
Oczywiście jest to wymóg prawa unijnego i prawa też krajowego, gdzie jeżeli chodzi tutaj, mamy konkretną grupę produktów, czyli właśnie świeże owoce i warzywa, ryby, wołowina, to też już znamy od lat. W Polsce również mięso wieprzowe, także mięso z drobiu, mięso kozie. Te wszystkie informacje właśnie powinny być podane. Oprócz takich tradycyjnych informacji, które się tutaj stosuje do żywności, to właśnie również ten kraj pochodzenia, żeby konsument wiedział, skąd pochodzi, czy, czy właśnie mięso, czy te owoce, warzywa, czy także miód, i miał po prostu prawo wyboru.
Dla wielu konsumentów informacja o kraju pochodzenia produktu jest bardzo ważna, często wpływa na decyzję o zakupie. Niestety nawet duże markety dopuszczają się tego typu oszustw. Wszelkiego rodzaju nieprawidłowości należy zgłaszać do pracowników Inspekcji Handlowej.